Puls Regionu.
Dziś pokażemy Parlament Europejski od środka oraz podsumujemy nyskie targi pracy i opolskie jarmarki świąteczne. W przeglądzie pogranicza polsko-czeskiego powiemy ponadto o niezwykłym koncercie na zamku w Niemodlinie. Obwodnica Nysy i Podkamienia coraz bliżej. Inwestycja ruszy za 2 lata.
Zarząd Dróg Wojewódzkich w Opolu przygotowuje się do realizacji długo wyczekiwanej inwestycji budowy obwodnicy miejscowości Nysa i Podkamień. Nowa trasa o długości około 4,5 km ma poprawić bezpieczeństwo i komfort życia mieszkańców, a także usprawnić ruch w ciągu dróg wojewódzkich nr 411 i 489. Zgodnie z aktualnym harmonogramem, realizacja obwodnicy planowana jest na lata 2028-2030. Inwestycja powstanie dzięki dofinansowaniu z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg w ramach programu obwodnicowego, a jej wykonawcą będzie Zarząd Dróg Wojewódzkich w Opolu. Projekt zakłada budowę nowego odcinka drogi w klasie technicznej G. Powstaną również drogi dojazdowe przeznaczone między innymi dla transportu rolnego. Na trasie obwodnicy przewidziano budowę 3 rond, w tym na skrzyżowaniu z drogą powiatową relacji Nysa-Hajduki Nyskie oraz z drogą wojewódzką nr 411. W planie znajduje się także przebudowa istniejącego ronda na drodze krajowej nr 41, które będzie stanowić początek obwodnicy.
Szanowni Państwo, właśnie jesteśmy po głosowaniu podczas sesji Rady Miejskiej w Nysie, gdzie radni podjęli uchwałę w sprawie miejscowego planu odbudowy dla Strażnicy Państwowej Straży Pożarnej w Nysie. Ta uchwała otwiera nam jako samorządowi powiatu drogę do procedowania, podpisania umowy na dokumentację projektową strażnicy i następnie przejścia do etapu realizacji. To kolejna dobra wiadomość dla mieszkańców Nysy po informacji o rozpisaniu przetargu na budowę ostatniej części obwodnicy Nysy między Podkamieniem a Niwnicą. Budowa dodatkowej części obwodnicy to znaczące usprawnienie komunikacji w Nysie dla mieszkańców, ale także dla służb, które będą z tej drogi korzystać, zwłaszcza w kontekście budowy nowej strażnicy Państwowej Straży Pożarnej, jak i szpitala przy ulicy Otmuchowskiej. Dodatkowo dzięki zapewnieniom marszałka województwa powstaną ronda zarówno przy Strażnicy Państwowej Straży Pożarnej, jak i przy zjeździe do szpitala przy ulicy Otmuchowskiej, a także Marszałek wspólnie z samorządem powiatu prowadzi rozmowy w sprawie budowy trzeciego ronda na styku ulic Chełmońskiego, Mieczysława I i Otmuchowskiej.
Ważnym elementem inwestycji będzie budowa trzech obiektów mostowych, to jest wiaduktu nad linią kolejową, wiaduktu nad drogą gminną oraz mostu nad rzeką Kamienica. Nie zabraknie też infrastruktury towarzyszącej, takiej jak system odwodnienia drogi, przepusty drogowe, ciągi pieszo-rowerowe na wybranych odcinkach oraz zagospodarowanie zieleni przydrożnej. W ramach zadania zaplanowano również wykonanie elementów organizacji i bezpieczeństwa ruchu, w tym przebudowę kolidującego z trasą uzbrojenia terenu. To ważny krok w kierunku poprawy układu komunikacyjnego regionu i zwiększenia bezpieczeństwa mieszkańców Nysy i okolicznych miejscowości.
Sklep firmowy Bakoma, Nysa, ulica Mostowa 1. Oferujemy różnorodny asortyment spożywczy i przemysłowy, w tym świeżo wypiekane pieczywo oraz całą gamę nabiału, jogurty owocowe, naturalne, śmietany, produkty bio i wege. Zapraszamy od poniedziałku do soboty od 7 do 20. Jesteśmy na parterze Domu Weneckiego. Dla naszych klientów godzina parkingu gratis. Bakoma. To tak naturalne.
Zamek Książęcy w Niemodlinie coraz mocniej kusi turystów. My odwiedziliśmy jego podwoje przy okazji wyjątkowego koncertu.
Koncert kwartetu smyczkowego Con Passione odbył się w dawnej zamkowej kaplicy z okazji obchodów Międzynarodowego Dnia Ochrony Zabytków w ramach akcji Mój Zabytek Mam, to dbam. Oprócz kameralnego nastroju, kaplica gwarantuje doznania muzyczne dzięki wspaniałej akustyce.
Jesteśmy w dawnej kaplicy zamkowej, zdekonsekrowane przepiękne miejsce, budowane za czasów Żerotinów, z cudowną akustyką, bo Teatr Dworski zawsze był na zamku. Zawsze w Międzynarodowy Dzień Ochrony Zabytków zapraszamy na koncerty muzyki klasycznej, od muzyki dawnej, polifonii, od renesansowej przez barok, klasyczną muzykę do współczesnych nut, na które tutaj serdecznie zapraszamy naszych słuchaczy.
Fundacja na rzecz Zamku Książęcego Niemodlin 1313 serdecznie zaprasza wszystkich miłośników historii i zabytkowych wnętrz na zwiedzanie zamku z przewodnikiem. Od wakacji dla zwiedzających będą dostępne kolejne sale.
Zamek w Niemodlinie jest jednym z najcenniejszych zabytków renesansu w zasadzie w Polsce. I trzeba też zawsze pamiętać o tym, mając też na uwadze, że mamy to tysiąclecie Korony Polskiej, tysiąclecie rocznicy koronowania Bolesława Chrobrego na króla Polski, że w Niemodlinie rządzili władcy z dynastii piastowskiej Bolko Niemodliński, Bernard Niemodliński, tak więc też w skali naszego miasta osoby wybitne i osoby, które miały wpływ na kształtowanie tego ośrodka osadniczego, jakim był Niemodlin. Niemodlin, miasto o 800-letniej historii. Zamek jest faktycznie interesujący i ze względów historycznych, ze względu na swoją bryłę, która jest w niewielkim stopniu przebudowana, jak i ze względu na otoczenie, bo jest przepiękny park, są te daniele, które stanowią ogromną atrakcję. No i trzeba też popatrzeć na Niemodlin jako pewną kompozycję przestrzenną miasta, dlatego że z jednej strony mamy zamek, z drugiej strony mamy zabytkowy kościół, a przez środek leci rynek o bardzo nietypowym kształcie i tego typu rynków w Polsce jest tylko kilka.
Niemodlin to także słynne już wojewódzkie obchody Święta Karpia, a także Etnofestiwal. Obydwie imprezy mają jarmarczny charakter, a oprócz konkursów goście będą mogli nabyć różnego rodzaju produkty od czołowych opolskich producentów, zielarzy i rękodzielników. Zdecydowanie to jedne z naszych ulubionych imprez w kalendarzu.
W kolejnych miesiącach zapraszamy na wspaniałą celebrację Dnia Mamy. Już weekend 24-25 maja zapraszamy na wspaniały event dla rodzin z dziećmi, gdzie mamy będą mogły uczestniczyć w sesji fotograficznej na zamku. Będzie teatr dworski dla dzieci, różne warsztaty edukacyjne. A takim kluczowym naszym świętem jest Etnofestiwal w wakacje, czyli 15 sierpnia, na który już dzisiaj zapraszamy.
Warto też sprawdzić, co serwuje działająca od kilku miesięcy kawiarnia o unikatowym wystroju.
Galeria Dekada, Nysa, ulica Kolejowa. Zapraszamy na promocje i super okazyjne ceny w ponad 60 sklepach. U nas znajdziesz popularne marki jak Carrefour, Reserved, Half Price, CCC czy Douglas. Dekada Nysa. Twoje miejsce spotkań i zakupów.
Decyzje zapadające w Parlamencie Europejskim mają realny wpływ na nasze życie, od zasad na rynku pracy przez ochronę środowiska, po ceny w sklepach. Dziennikarze z województwa opolskiego mieli okazję zobaczyć z bliska, jak bije serce europejskiej demokracji.
Wizyta studyjna w Brukseli obejmowała między innymi zwiedzanie budynku parlamentu, zwiedzanie sali plenarnej i spotkania z polskimi delegatami. Wszystko to pozwoliło poczuć atmosferę miejsca, gdzie zapadają decyzje mające wpływ na życie setek milionów Europejczyków. Europoseł Andrzej Buła z Europejskiej Partii Ludowej podzielił się kulisami pracy w Parlamencie Europejskim, ale także pokazał, że europejska polityka to nie tylko wielkie słowa, ale przede wszystkim codzienna praca nad konkretnymi rozwiązaniami i odpowiedzialność.
Bardzo się cieszę, że dzisiaj tutaj jest grupa pań i panów dziennikarzy z województwa opolskiego, bo jeżeli mówimy o naszej pracy, to bardzo ważny jest ten aspekt informacyjny i komunikacyjny. I doskonale też wiecie wy, że żeby przekazać naszym mieszkańcom coś, co jest ważne dla nich, potrzebujecie tej wiedzy, tego fundamentu, gdzie się coś tworzy, gdzie zapadają decyzje, jak one zapadają, jak ważne są ustalenia polityczne, jak ważne są ustalenia merytoryczne, które się tutaj odbywają. Dlatego uważałem, że jesteście bardzo ważną grupą Podmiotowo w tym całym przekazywaniu tego, co jest ważne dla mieszkańców.
W Brukseli spotkaliśmy się także z Bogdanem Zdrojewskim, doświadczonym europosłem, który bez ogródek mówił o wyzwaniach i realiach unijnej legislacji, w tym o trudnych kulisach negocjacji choćby w sprawie umowy z Mercosurem. Wieczorem czekała nas kolacja, która stała się czymś więcej niż tylko kulinarną ucztą. Gościem specjalnym był Margulan Bajmukhan, ambasador Republiki Kazachstanu przy Królestwie Belgii. Dyplomata również podzielił się spostrzeżeniami na temat europejskiej polityki. Z uznaniem wypowiadał się o polskiej prezydencji w Unii Europejskiej. W europejskiej stolicy demokracji wzięliśmy udział w otwarciu Biura Regionalnego Województwa Opolskiego. To ważny krok, by nasz region miał własne okno na Europę. Jego kierownikiem został Tobiasz Gajda.
Zapraszam na stronę internetową bruksela.opolskie.pl, a także na nasz kontakt mailowy bruksela@opolskie.pl. Mieszkańcy mogą się kontaktować z nami w prośbie o parowanie jakichś spraw z Brukseli, kontynuacji ich prowadzenia właśnie tutaj w Brukseli, kwestiach promocyjnych, w kwestiach właśnie kooperacji, pozyskiwania funduszy. Jesteśmy dla mieszkańców tutaj na miejscu, aby skrócić ten dystans między instytucjami unijnymi a właśnie województwem opolskim.
Na efekty będziemy musieli poczekać, ale jesteśmy spokojni o skuteczność.
Wracamy do Brukseli w taki formalny sposób, jako przedstawicielstwo, dlatego że oczywiście bywaliśmy tutaj i byliśmy obecni. Ja sam osobiście mam okazję uczestniczyć w pracach Komitetu Regionów. Wcześniej ówczesny marszałek, a dzisiaj europoseł, też dość intensywnie przyjeżdżał do Brukseli. Są różnego rodzaju inicjatywy, przedsięwzięcia, również możliwości finansowe, z których warto skorzystać, ale nie będąc tutaj i nie mając do tego dostępu, do tej wiedzy w takim z pierwszej ręki, no często niestety nie udaje nam się z tego skorzystać.
Ciekawa była także wizyta w Business and Science Poland, gdzie rozmawialiśmy między innymi o mechanizmach wsparcia firm, w tym rozwoju innowacji ze środków unijnych.
Business and Science Poland to jest organizacja reprezentująca na poziomie unijnym polskie firmy i w celu działania jest to, żeby gdzieś te postulaty i tematy, które są kluczowe dla polskich firm, w tym między innymi też z województwa opolskiego, docierały do interesariuszy na poziomie unijnym, czy to w Komisji Europejskiej, czy w Parlamencie Europejskim, czy w Radzie Unii Europejskiej, tak aby zapewnić, że te akty legislacyjne, które są tutaj tworzone w Brukseli, uwzględniały te postulaty, interesy i potrzeby polskich firm. Także uważam, że to jest bardzo istotny element tego całego ekosystemu unijnego, zapewnienie, że głos polskich podmiotów jest słyszalny i dociera do wszystkich tych, którzy później decydują o tym, jak te akty wyglądają.
Na koniec zapytaliśmy naszego europosła, czy możemy jeszcze jako Polska wycisnąć w cudzysłowie coś dobrego z Unii Europejskiej.
No, przede wszystkim musimy być aktywni, musimy być tu, w Brukseli, ale musimy też być ze swoimi pomysłami i potrzebami, bo ja zawsze mówię, że nie da się powiedzieć komuś, dajcie nam więcej pieniędzy. Trzeba naprawdę usiąść, pomyśleć, na co by się chciało przeznaczyć ewentualne większe pieniądze. Wtedy szuka się rozwiązań. No na pewno w infrastrukturze to jest to, o czym teraz mówimy, czyli inwestycje na obronność, które według mnie powinny być bardzo mocno przemyślane, jeżeli chodzi o cel publiczny. To, o czym mówimy, że 150 miliardów, które będzie w obligacjach bardzo nisko oprocentowanych, to jest szansa dla Polski. Budowa Centralnego Portu Komunikacyjnego, który również mógłby być w przyszłości służyć jako pewne zabezpieczenie obronne. No więc właśnie odpowiednie wpisanie tego projektu do tego przedsięwzięcia. Więc kwestia wykorzystania potencjału Unii Europejskiej wiąże się zawsze z tym, że mamy na coś pomysł.
Samorządowcom z Opolszczyzny życzymy zatem dobrych i przemyślanych wniosków do Europejskiej Wspólnoty.
Nysanet. Internet światłowodowy plus telewizja HD i 4K już na wyciągnięcie ręki. Postaw na wygodę, oszczędność i niezawodność. Zapraszamy klientów indywidualnych i biznesowych. Nysanet. Zaufaj lokalnej marce.
Cukry nyskie polecają herbatniki regionalne. Tradycyjne receptury i smak z dziecięcych lat.
Za nami 25. i jak do tej pory największe targi pracy w Nysie, organizowane przez nyskiego pośredniaka.
Targi Pracy i Edukacji Partner, które odbyły się 11 kwietnia w hali Nysa, były jednym z kluczowych wydarzeń na rynku pracy i edukacji w całym regionie. Targi przygotowane przez Powiatowy Urząd Pracy w Nysie przy wsparciu Starostwa Powiatowego i partnerów wydarzenia przyciągnęły liczną grupę uczestników, osób poszukujących pracy, uczniów, studentów oraz specjalistów od HR.
Ja przede wszystkim cieszę się, że jest tu wiele młodzieży. Młodzieży, która za chwilę będzie wchodziła na rynek pracy i młodzieży, której trzeba dać pewne wskazówki. Są tutaj firmy, przedsiębiorstwa, są instytucje, które taką mapę drogową dojścia do końca kariery na pewno mogą podpowiedzieć. Co jest też bardzo istotne, że tak różnorodny dobór wystawców powoduje, że można w dzisiejszych czasach zainteresować młodzież bardzo konkretnie, ale też odpowiedzieć na potrzeby tych, którzy stracili na przykład pracę. Co mnie bardzo cieszy, w ostatnim W ostatnich tygodniach, to fakt, że sytuacja powodziowa nie spowodowała żadnych zwolnień grupowych. To jest duża zasługa i wysiłek samych przedsiębiorców, ale też naszego Powiatowego Urzędu Pracy, za co im serdecznie dziękuję. Biorąc pod uwagę te targi, które tutaj obserwujemy, to widzimy też, że świat się zmienia, zagrożenia się zmieniają, potrzeby się zmieniają i my, rynek pracy musi odpowiadać na te potrzeby, na te zagrożenia, tym samym kreując właśnie nowe trendy, wyznaczając nowe trendy, jeśli chodzi o zatrudnienie.
Tegoroczna edycja opierała się o cztery tematyczne strefy, to jest strefę wystawców, networkingu, doradztwa zawodowego oraz strefę nowych technologii i innowacji VR.
Setki ofert pracy, branża budowlana, branża produkcyjna, branża IT, więc z całą pewnością każdy znajdzie coś dla siebie, to jest kwestia chęci. Jest to świetna sprawa i świetny moment na to, żeby przeprowadzić rozmowę kwalifikacyjną, zapoznać się z warunkami pracy. Chyba lepszej okazji na to, żeby podjąć pracę w powiecie nyskim nie będzie. Na chwilę obecną mamy bezrobocie na poziomie 7,5%. Jeszcze miesiąc temu było powyżej 8%. Oczywiście jest to spowodowane tym, że uruchomiliśmy środki europejskie i jestem święcie przekonany, że to bezrobocie będzie spadać. A po tych targach myślę, że spadnie do poniżej 6%.
Udział w targach był bezpłatny zarówno dla wystawców, jak i uczestników. Wydarzenie to potwierdziło swoją rolę jako ważne ogniwo w integracji rynku pracy i edukacji w regionie.
Tradycyjnie jak co roku w Muzeum Wsi Opolskiej w Opolu w Niedzielę Palmową odbył się jarmark wielkanocny. Program obfitował w wydarzenia dla starszych i młodszych uczestników.
Jarmark w Bierkowicach przyciągnął jak zawsze pasjonatów twórczości ludowej, dawnego rzemiosła czy tradycyjnych wyrobów kulinarnych. Na blisko 100 stoiskach handlowych mogliśmy nabyć produkty i ozdoby na święta, wyroby ludowej twórczości artystycznej, soki, nalewki czy też sery. 48. Jarmark Wielkanocny odwiedziło ponad 11 tysięcy osób, które stworzyły atmosferę radości, wspólnoty i świątecznej tradycji. W programie nie zabrakło tradycyjnych instrumentów, regionalnych przysmaków, żywych zwierząt, pokazów, warsztatów dla dzieci i dorosłych, a także występów artystycznych, które rozbrzmiewały na terenie przez cały dzień. Muzeum będzie czynne też od 1 do 4 maja od 10 do 18. Do zwiedzania dostępne będą tereny parkowe, wnętrza obiektów zabytkowych oraz wystawy czasowe.
Ostatni tydzień poprzedzający Wielkanoc to czas, kiedy w wielu miastach są organizowane świąteczne jarmarki. Nie inaczej było w Paczkowie.
Podczas zorganizowanej na płycie rynku imprezy prezentowali się lokalni wystawcy, rękodzielnicy, organizacje i jak zawsze bardzo aktywne szkoły. Na miejscu można było kupić przysmaki przygotowane przez miejscowe stowarzyszenia i koła gospodyń wiejskich. W ofercie były m.in. domowe ciasta, bigos, kiełbasy, miody, a także strojki na drzwi, wieńce wielkanocne czy też zdrowe przetwory.
To już 11. rok z rzędu, kiedy organizujemy wspólnie ze środowiskami lokalnymi jarmark wielkanocny, bo to już tradycja, ona się na tyle przyjęła, że ochoczo odpowiadają na nasze zaproszenie środowiska lokalne poprzez koła gospodyń wiejskich, ochotnicze straże pożarne, przedszkola, szkoły, generalnie placówki oświatowe. Przyjeżdżają również przedstawiciele rękodzielnictwa, nie tylko z powiatu nyskiego, z województwa opolskiego, ale również z Dolnego Śląska. A z kolei wśród kupujących, odwiedzających są zarówno mieszkańcy naszej gminy, jak i ościennych miejscowości Dolnego Śląska i również Czesi z Republiki Czeskiej.
Przewaga paczkowskiego jarmarku polega na tym, że można tutaj kupić towary od lokalnych rzemieślników, co jest gwarancją unikatowości i oryginalności. Kupując na mniejszych jarmarkach, wspieramy lokalne małe społeczności.
Reprezentujemy Stowarzyszenie Otmuchowskie Piranie. Dzisiaj wspomagamy ZOL. Wszystko, co mamy w sprzedaży, przeznaczamy na ZOL w Paczkowie. Dlatego zapraszamy po ciasto, babeczki, kury, baranki.
Nasze stoisko co roku cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem. Ciasta znikają jak świeże bułeczki. W asortymencie mamy wszystko. Najczęściej serniczki, bo to są chyba ulubione ciasta paczkowian, ale są też i jabłeczniki, orzechowce z galaretką. Piękny asortyment do wyboru, do koloru.
Jesteśmy ze Środowiskowego Domu Samopomocy. Reprezentujemy osoby niepełnosprawne. Tutaj są nasze rękodzieła, świeżo wypiekane ciasta. Serdecznie zapraszamy o wsparcie.
Były zajączki, babeczki, pieczenie i produkty spod znaku Nyskiego Księstwa Jezior i Gór, w tym przepyszne miody. Nie zabrakło też tradycyjnego mocowania palmy wielkanocnej z burmistrzem miasta i przewodniczącym Rady Miejskiej.
No jest piękne, to zostało tutaj wymyślone przez pracowników Ośrodka Kultury. Zawsze panie z Ośrodków Kultury Wiejskich przygotowują co roku jedną dużą palmę, mniej więcej o wysokości 4,5 do 5 metrów. Również ozdabiamy w takim klimacie Niedzieli Palmowej i generalnie jakby w nastroju wielkanocnym ozdabiamy rynek ratusza i tak przez całe święta, przez całą Niedzielę Palmową, przez całe święta wielkanocne Rynek paczkowski jest naznaczony tym charakterem najważniejszych naszych świąt w kulturze chrześcijańskiej.
Nie zabrakło też nastrojowej muzyki i warsztatów dla dzieci. Paczków warto odwiedzić nie tylko z okazji jarmarku. To za sprawą między innymi zachowanych bardzo dobrze średniowiecznych murów obronnych, czy też Muzeum Gazownictwa. A jak już jesteśmy przy średniowiecznych klimatach, przypominamy, że Święto Wojciechowe w Opolu zostało przełożone przez organizatorów na dzień 4 maja. Gościem honorowym będzie król Bolesław Chrobry. Gorąco polecamy.
Bezpłatna szkoła policealna Medyk poleca zawody przyszłości. Kształcimy m.in. na kierunkach technik farmaceutyczny, technik elektroradiolog, opiekun medyczny, asystent osoby niepełnosprawnej, technik masażysta, terapeuta zajęciowy czy też technik usług kosmetycznych i technik sterylizacji medycznej. Posiadamy wykwalifikowaną kadrę i profesjonalne pracownie. Szczegóły rekrutacji na stronie www.medyk-nysa.pl. Zapraszamy! Nysa, ulica Kościuszki 10.
Za nami dwudniowy festiwal roślin w Nysie, który okazał się strzałem w dziesiątkę organizatorów.
Obwoźna giełda kwiatów od kilku lat dostępna jest w różnych zakątkach Polski, przyciągając do siebie miłośników kwiatów doniczkowych. W hali Nysa Festiwal odbył się po raz pierwszy, a sądząc po frekwencji, na pewno nie po raz ostatni. Do kupienia były między innymi różne okazy drzewek bonsai, paproci, aloesów, radermacher, czy też drzew kawowych. Największym zainteresowaniem cieszyły się imponujące okazy dużych roślin, takich jak palmy i monstery, które swoim wyglądem przyciągały wzrok każdego. Ogromną popularność zyskały także kaktusy i małe sukulenty, dostępne już od 5 zł, co przyciągnęło zarówno kolekcjonerów, jak i amatorów roślinnych nowości. Organizatorzy postarali się także o szeroką gamę akcesoriów, takich jak ekonawozy, podłoża i nowo zaprojektowane doniczki, które będą idealnym dopełnieniem domowych aranżacji. Za to na majówkę na Sudecką warto wybrać się na zlot food trucków. Jak co roku restauracje na kółkach zameldują się na parkingu pod halą Nysa i spróbują zaskoczyć nas nowymi smakami. Jak zawsze nie zabraknie burgerów, dań azjatyckich, amerykańskich klasyków czy też nutki orientu. Nysa stanie się rajem dla miłośników street foodu w dniach od 2 do 4 maja. Z tej okazji będziemy mieli dla Was do rozdania kilka bonów podarunkowych. Szukajcie informacji na naszym Facebooku i portalu.
Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej EKOM. Świadczymy całodobową kompleksową obsługę pogrzebów, sprzedaż urn i trumien, pomoc w załatwianiu wszelkich formalności pogrzebowych, a także całoroczną opiekę nad grobami. Szczegóły na ekom.com.pl.
W tym roku Nyskie Księstwo Jezior i Gór na jarmark w Głębinowie zaprasza w dniu 25 maja. Zapowiada się interesująco.
Wydarzenie rozpocznie się w samo południe i potrwa do godziny 18. W tym roku odbędzie się pod hasłem Polsko-czeskie spotkanie z czekoladą i tradycją. W programie przewidziano m.in. degustacje kulinarnych, lokalnych produktów, czekoladek książęcych z różą, czeskiego gulaszu, a także pokazy rękodzielnictwa oraz występy artystyczne. Organizatorzy spodziewają się gości z kilku gmin oraz z Czech. Celem imprezy jest pogłębianie współpracy w dziedzinie społecznej, kulturalnej i sportowej w euroregionie Pradziad. Pogłębiona zostanie współpraca dwóch stowarzyszeń polskiego i czeskiego oraz możliwe będzie spotkanie i pogłębienie więzi mieszkańców pogranicza uczestniczących w jarmarku. Nie zabraknie też kulinarnych atrakcji dla smakoszy czekolady. Jarmark będzie doskonałą okazją do poznania lokalnych twórców i tajników pracy rękodzielników podczas pokazów dekorowania pierniczków, garncarstwa czy też malowania na drewnie wzorem opolskim. Nasza redakcja objęła wydarzenie patronatem medialnym.
To wszystko na dzisiaj. Kolejne wiadomości za 2 tygodnie. Zapraszam.